Yo. Myślę, że dzisiaj sobie coś pobuduję, ale czegoś tu ewidentnie brakuje. Czekajcie. O, tak lepiej. Kim byłby budowlaniec bez swojej małpki? Dzisiaj będę grał w Tiny Glade'a. To jest taki symulator budowania. Może bym wybudował coś konkretnego. Może jakaś rekonstrukcja jakiejś znanej budowli. To by było na pewno jakimś wyzwaniem. Padło na Pekin. Także wybuduję Pałac Kultury i Nauki. Wiem, że niektórzy chcieliby go w sumie bardziej zburzyć niż budować na nowo, no ale myślę, że jedna z bardziej rozpoznawalnych polskich brył. Na pewno dla cudzoziemców. O, już jestem blisko. To już nie jest daleko. O nie, tylko tak niskie mogę wybudować? To są niecałe 4 piętra. Nie chcę dachu. No tak. Pierwsze schody. Klasyk. No mam dwie opcje. Albo go zrobię w skali i będzie maciupki. Będzie cute ogrodowym Pałacem Kultury i Nauki. Albo zrobię jakiegoś haka. A ja muszę w ogóle zacząć od podstaw. Muszę zrozumieć, o co tu w ogóle chodzi. O, mogę robić gięte mury. To już jest niezłe. Cofaj, cofaj. Wow, wieża. Wieża? Czy to wieża to jest to, co potrzebujemy? No jest okrągła. Tylko czy można ją przerobić na kwadratową? No też ma jakiś limit wysokości. A jakbym po prostu dodał jeden na... Wow, co to? Czy da się budować rzecz na rzeczy? To jest zasadnicze pytanie. O, zburzyłem ten róg i od razu się zgubił tutaj dach. To ciekawa wiedza. Może się to jeszcze przydać. Mam wrażenie, że w ogóle tutaj to budowanie działa na jakimś absolutnym patencie i że bardziej chodzi o to, żeby zrozumieć, jak to działa. Czy tu jest limit wysokości? No nie może być. Jak mam zbudować taką wysoką budowlę? Nie mogę wejść poza 4 piętra. A co to? Aha, czyli to jest usuwanie muru, a to jest burzenie całkowite. Okej. Wszystkie narzędzia edycji. Co to było? Główna misja w sumie teraz to spróbować iść na wysokość. Chociaż to... Czy to już daje vibe taki prawidłowy? Jakoś tak jest, nie? No już delikatnie. Przy czym to kompletnie nie ta skala. Mamy progres. Tak. Ładnie. Kozacko. Wow. Trochę jakiś AT-AT. No ale tak, to możemy działać. Tutaj to tylko sklepię. Te zęby mi się tu nie podobają kompletnie, ale jakoś zdjąć? Muszę wypróbować na przykład tym. Są to jakieś controls, szybkość obrotu, konfiguracja klawisza, wsad. No nie ma. Mega basicowe. W sumie głównie kontrolujemy kamerę, a myszką sobie klikamy. Dlatego muszę rozkminić, jak teraz usunąć te zęby. One tam gdzieś w sumie nawet jakoś tam występują, nie? Więc chciałbym kontrolować, gdzie one są, a gdzie nie. Tu się usunęły same, jeśli dodałem to. Aha.
Uuu, mogę nasunąć dwie te same bryły na siebie i to skasuje zęby. Owieczka, słodka. Rozkojarzyłem się. Dobra, czyli robię tak i to powinno i tak skasować te zęby. Choć to jest złudzenie, że to jest jedno. Chyba trzeba minimalnie wystawać z tym, a przynajmniej gra próbuje zawsze dociągnąć w tą stronę, w to miejsce. I burzymy bank. Teraz jak wysoko możemy zbudować? O, a jeszcze jeden? Dam radę? Dam. Bryła jest już cute, ale idziemy tutaj w autentyczność, także na razie musimy zrezygnować z puszczania wodzy fantazji. Myślę, że potem zrobię coś na freestylu. Wyżej? Da radę? Da radę. Pytanie, czy teraz jeśli to podwyższę, to co się stanie właściwie? Zacznijmy od tego, bo on jest najniżej. Potem od tego, potem od tego. Max. Dobra. Znaleźliśmy max z gry i chyba w nim trzeba będzie się zmieścić. O, ale mamy jeszcze wierzchołek Pałacu Kultury do zrobienia, także trzeba to dobrze rozplanować. Niech. I co teraz? Coś mi się zaczyna sypać. Chyba zburzę te, pośpieszyłem z nimi. Będziemy modelować po kolei. O, wycentrowało się samo, więc spróbuję każdy jeden kolejny bloczek po kolei wymaksować właśnie najpierw, a dopiero potem zbudować kolejne, bo tamta taktyka średnio się sprawdziła. Może wycentrujmy. Da się znowu? Dobra, następny. Trzeba celować w ten mur. Dokładnie. Niech zgadnę. Teraz będzie max. Jeszcze nie. On teraz coś gada o maxie. To chyba jednak był max, czy nie? No tyle to max. Okej, czyli tutaj musimy właściwie skończyć z iglicą. O, to będzie robiło za iglicę, super. Da się ją bardziej spiczastą zrobić? No tak, a teraz no chyba tak. Inaczej nie będzie. O, prawie skończono. To musi być trochę mniejsze na pewno. No widzę tam w ogóle takie większe, taki balkon tam na dole pod zegarem. Także może bym go spróbował odtworzyć. Tylko pytanie jak? Musiałbym chyba tutaj dodać jeszcze jeden poziom. Czy to jest na tej wysokości? No nie. Powinno być nieść całe? Nie, nie mogę podnieść. Strzelam, że chodzi o to. No nie. To są max nóżki. Dobra, to zrobię to tymi oknami to przefejkuję. Też ma szansę zadziałać. Jak w ogóle to jest rozkmina? Na pewno to wygląda bardziej jak wieża niż jak budynek. Także muszę popracować nad szerokością. Ile tutaj by weszło tych okien? Tam są takie pary tych okien, czyli mamy 7. Za wąsko to mam. Ale pytanie, czy idę W to, żeby to było przekonywujące, czy idę w vibik. Wydaje mi się, że vibe jest ważniejszy. No i te okna tam są podwójne, ale gdybym ja tutaj podwójne okno zamarkował, robiąc pojedyncze, to zmieszczę 7 chyba, nie? 8 nawet. Ciężka rozkmina. Dobra, będę szedł od góry z tymi oknami. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, bo w sumie te okna podyktują nam szerokość. Tam na górze jest jakieś 5 takich w tym balkonie, takich łuczków. Nawet, nawet. Nie podoba mi się trochę tylko ta relacja, bo wydaje mi się, że tutaj jest smuklej w rzeczywistości. Zaraz, a mógłbym coś tutaj dodać jeszcze na wierzch? Uuu, mogę to wygiąć. Ekstra. O to mi chodziło wcześniej. Także to jest super. A czy mogę go jeszcze... O, cieńszy. No tutaj od ogółu do szczegółu totalnie. Także chyba najbardziej chodzi mi o to, żeby złapać na razie jakąś proporcję właściwą. Da się to jakoś równać? Chyba nie. Chyba muszę to na oko.
No ale chłopie, po to masz oczy, żeby robić na oko.
Skleja się jak dosuniesz. 3. Nie, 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 nie. Nie, nie. Jo. Było 5 na środku. Myślę, że trzeba zrobić te 7 pojedynczych. I po prostu tu dorzucić tak, o. Ta, tylko ja to robię w ogóle na całym piętrze, bo tutaj w tym miejscu wychodzi jakiś balkon. Tak muszę zrobić niżej. A tutaj muszę wymyślić, jak znowu zrobić łuki otwarte. No dobra. Z takim się zmieścimy. Wracajmy do proporcji. To do dołu, to do góry. Teraz to samo tutaj. To rozsunąć. Dobra. Teraz trzeba głównie to wyrównać. Tak ogólnie. No to wygląda już dosyć okazale. Tylko ten dół mamy jakiś taki niewydarzony. Dobra. No i okej. Na pewno musimy coś podziałać z tymi rogami. Tylko czy tu w łatwy sposób można skopiować rzeczy? Tu jest rozmiar brusha. To są jakieś ścieżki z tego, co rozumiem. No chyba nie. Także muszę to na piechotę chyba zrobić. Nie, nie chcę tego. Chcę to. To łączenie mi się jeszcze nie podoba trochę. O, jakby lepiej. Dobra, fajnie. Skończmy może to tutaj. No i super. Czy tu będzie można wpakować okno? Jeszcze jak? Drzwi! W ogóle tą całość chyba będę musiał trochę obniżyć tutaj w tym momencie. Mam wrażenie, że proporcja tutaj jakoś tak nie siedzi. W ten sposób wydawało mi się to o wiele bardziej proporcjonalne. Tak, nie wiem, dotąd? Jakby poudawać ten kadr, to by było pi razy drzwi, coś takiego. To chyba minimalnie jest szersze. Dobra, muszę wyprowadzić trochę tutaj teraz ten projekt. No, najtrudniej tutaj w sumie zrobić coś w miarę prostego. Ale czy ja lubię rzeczy łatwe? No, nie sądzę. Ups. Chodziło mi o to. No, takie małe detale dodają cały smaczek. Dobra. Jakiś taki chuder lawa to.
Ta moja wersja jakaś taka chudziutka. Może na nią po prostu źle patrzę, może powinienem patrzeć tak? Tak to się jakoś patrzy. W trybie foto spróbuję to. No nie da mi obrócić. Ja chcę do góry patrzeć. No, żabiej perspektywy. To jest FOV. O, flycam. No definitywnie coś jest popoprane z tymi proporcjami. Musi być jakiś... Dobra. Czy teraz będzie lepiej w ogóle? No to wygląda trochę dumniej. Ale to chyba było też tak... Coś takiego. No to chyba jeszcze do tyłu powinienem rozsunąć. No, to teraz jest w kształcie prostokąta, a to ma być kwadrat bardziej. No jakby tak bardziej. Dobra, teraz przesuńmy to. Dobra. Teraz muszę zrobić te rogi, które miałem z tyłu przed chwilą. Oj, ja je wsuwam, a one w sumie są chyba trochę bardziej wysunięte. Coś takiego chyba. No nic, zaraz to naprawimy. Miary nie zgadzają. No, to wygląda bardziej. Dobra. Myślę, że nasza wholesome baza jest gotowa. Okej. I co teraz? Teraz chyba bym dorzucił te boczne takie segmenty, te kondygnacje mniejsze. Wydaje się, że to kolejny naturalny krok. Dociąga się. Jakby chciało zostać tym Pekinem. I na jaką wysokość? To gdzieś tam do 1/3 może dobija, więc jeszcze jedna kondygnacja. Czy to jest wystarczająca? Zerknijmy. A tym photomodem może. Nawet za duży. On gdzieś dotąd powinien chyba być. No czyli jeszcze jedna kondygnacja z tego. No bardziej. Dobra. Czy one są równe? No trochę. Może coś takiego. Chyba są bardziej krzywe nawet niż były. Tutaj trochę więcej. Nie, musimy odjąć tutaj trochę. No i fajnie. Teraz jeszcze te dwie kolejne. Dobra. To też do góry. Jeszcze po kondygnacji. No, te dwie nowe mi wyszły zdziebko większe, mam wrażenie. Muszę je pomniejszyć trochę. Dobra, czy nie? Dobra. Wciąż trochę grube. Zrobimy odchudzanie jeszcze od wewnątrz. Wow, dopiero tu widać, jak to jest krzywe. Będzie? Chyba musi, nie? No i dobra. Przydałoby się postawić filary. Czy komin może robić za filar? O, to jest pytanie. Kopci się z tego filara. Da się skasować sam dym? Nie bardzo. Jak podejść do tych filarów? Tak się robi drzwi. Tak się robi drzwi. To by było za grube na filar. No to by było nawet, ale dym się unosi dalej. Da się wyłączyć sam dym? Nie. Mamy jeszcze trochę za chudą szpicę. Ale tak poza tym, to myślę, że powoli nabiera rumieńców. Niżej to było robione, o coś takiego. No to tak częściowo załatwia sprawę. Mhm. No, nie usunę. O, tu jest jakieś wykończenie. Aha. Aha.
To tym się pobawię potem. Najbardziej by mi tu pasowały chyba kolumny, ale właśnie no nie ma sposobu, żeby je stworzyć na razie. Jedyne, co jest namiastką, to... O, a jakbym spróbował wolno stojącą latarnię. Nie, latarnia staje się wisząca na budynkach. To nie załatwia sprawy. To jest jakby takie małe. Przyfejkować to no z daleka całkiem, ale jakby były kwadratowe te drzwi, ta druga wersja. No i wygenerowały mi się jakieś z wianeczkiem. Ja chcę głupie, czarne, a nie jakieś świąteczne. Cyk. A jeszcze jakby się je dało pokolorować na czarno. Uch, no 1 do 1 przecież. Perfekcja. Genialne. Chyba dwa od środka. Cyk. Tutaj nie wiem, strzelam, że trzy. Okej, trzeba klikać kilka razy, żeby się zmieniała dekoracja. Tutaj też były jakieś z dzwoneczkiem. Dobra. Będzie ciemno, to się zateguje. Dobra, teraz tu chcę ten sam patent z takim daszkiem. Wygląda jakoś tak zdobniej. Tutaj się wpakujemy. O, coś takiego. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. No i fajnie. Dobra. Tu coś krzywo. O, co tu mi wyrosło? Co to za przerośnięta stróżówka? Dobra. Czy tutaj też idziemy w drzwi jako portale? No chyba tak. Tylko coś mi się nie zgadza z wysokością. Dobra, dobra. Przeszkadzają mi w sumie te drzewa na dole, bo nie widzę całej bryły, więc trochę usunę. Potem będę się bawił architekturą krajobrazu. O, znalazłem jakiś kawałek muru. Nie wiem, czy to z tej strony mam tą kamerę, zaraz się dowiemy. Nie, chyba z tej. Też nie. Gdzieś chyba tutaj to łapię. O. No myślę, że jest całkiem przekonywująco, tylko teraz te boczne mam wrażenie, że są trochę za niskie. Gdyby były takie na przykład. No można by spróbować całą koronę podnieść. Też fajnie. To jest daszek, ok. To jest przesuwanie. No i dobra. Mogłoby to być lepiej, ale zawsze może być wszystko lepiej. Zacznijmy może od tych górnych. Więcej tu nie dodam. Pyk, to ma sens. Też dotąd tylko. Co ja mogę z tym zrobić? Mogę zrobić z tego ozdobną, taki ozdobny koło, taki gzyms. Musiałby być na pewno chudszy. Nie! Drzwi, nie! Zacząłem nie od tej strony, ale okej. I mam taki problem, że tam jest ich 5 łącznie z tego co widzę. A mi wchodzą 4 takie łuczki. No tyle samo miejsca zajmują. To tutaj nie pasuje. A no bardziej. Tutaj to chyba oszukamy takimi oknami. Fajnie. Jak zrobić zegar?
No, to jest chyba najlepsze, co wykręcę. Patrząc na dostępne możliwości. Fajnie, że się przenosi kolor pomiędzy nimi. Ekstra. To będzie nasz zegar. Dobra, przejdźmy do okien. Nie wiem, czy jeszcze tutaj te niższe pary drzwi, ich kolor. Trochę klamki widać, ale nie szkodzi. Czemu mam wrażenie, że z każdej strony ten budynek ma inny wymiar? Może dlatego, że ma. To mi nasuwa pewne pomysły, jak zrobić go bardziej cute na koniec, ale myślę, że na początek muszę wykręcić taką wersję przekonywującą bardziej. O, co ta owca tu robi? To ci owca. Myślę, że skończyłem. Jasne, mam tam jeszcze z drugiej strony okna do zrobienia drugie tyle, ale jest to jakaś absolutnie przytłaczająca ilość. Tutaj Bogdan Budowlaniec, wasz ulubiony budowlaniec Europy Środkowo-Wschodniej. Tak się składa, że zdążyłem zrobić dwie ściany okien. Tutaj jest tak troszkę pustawo. Biję się z tym, czy powinienem je tutaj wstawić. Bo wiecie, ciepło ucieka, ogólnie to się średnio kalkuluje. Koszta stolarki okiennej wysokie, ale może się za to wezmę, żeby nikt mi nie zarzucił, że zrobiłem go na solidne 30%. Pora dnia mi się zmienia. Odblokowała się skubana, a ja lubię, jak jest tak środek dnia. Fantastycznie. No i dobra, jedziemy z tym koksem. Lecimy z tym światem. Tu coś nie siedzi, ale wyjdę z założenia, że krzywo też prosto. Teraz muszę tylko całą ścianę tak pyknąć, a potem tylko jeszcze drugą. Także to pójdzie szybko i sprawnie. Albo wolno i ciężko. To jest kwestia otwarta. Tu jest fajnie równo. Tu też jest inaczej. Jak ja to buduję, każda ściana inna. No i super. Wygląda na to, że wszystkie te boczne kolumny mam załatwione, więc przede mną ostatnia ściana.
Co z tym wejściem? Da się je gdzieś przesunąć? Da się je obniżyć, podwyższyć i to tyle? No, dobra. Takie nam wystarczy. To jest taki syp na węgiel. Muszę zmienić porę dnia jeszcze. No i mamy to. Zrobiłem rekonstrukcję Pałacu Kultury i Nauki w Tiny Glade. Teraz tylko wystawię na Facebook Marketplace'a. Sprzedam Pałac Kultury i Nauki. Replika 1:1. Skala nieznana. Cena priv. Tylko poważne oferty. Git. Oblećmy go sobie jeszcze. Może bym coś na jakiegoś stoka nagrał, jak już tak latam dronem nad taką idealną repliką. Myślę, że się nikt nie zorientuje i będzie w jakiejś następnej reklamie albo na początku wiadomości. No wyszło nie z gorsza, myślę. Dobra. Jak on by się w sumie zmieniał w czasie? Tutaj chyba sobie muszę gdzieś tu stanąć. No coś takiego może. Jak on by wyglądał w nocy? Tutaj golden hour, cute, a w nocy? Uuu, zapaliły się okna. Nowa tapeta odblokowana. Ten wschód, ten wschód. Będzie takie zdjęcie, wiecie, jak to będzie takie zdjęcie, jak wrzucają jakieś fanpage miasta. Witajcie kochani, już 8:30. Widzimy na zdjęciu, jak korkuje się główna arteria, a my życzymy wam miłego dnia. Zaraz mi się miejsce skończy chyba na kompie. Tu jest tak kompletnie w cieniu, to mi nie robi. Który profil ma lepszy? Jeszcze mógłbym zrobić takie z fokusem. Jakiegoś tilt shifta zrobimy takiego. Tak, najpierw... Czemu to się nie odblokowuje teraz? No nie wiem. Aha, bo ja jestem tutaj dalej, dobra. Ale muszę tu wrócić i zablokować sobie godzinę, bo ona cały czas działa. Tutaj się zlewają te boczne. Teraz to jest winieta? Winieta. To jest łona, ale czy ona ma na cokolwiek wpływ tutaj? No, ostrość się nie zmienia. W ekspozycji możemy dobić kontrastu, saturacji. O, ale ja chciałem zrobić tak. Podjechać pod sam dół. Teraz coś widać, zmianę ostrości, no faktycznie. Ale z tej dalszej to wcale nie tak bardzo. Chyba takie można zrobić, klasyczne. Wychodzisz z dworca centralnego, jesteś pierwszy raz w Warszawie na wycieczce szkolnej. Zdjęcie obowiązkowe. Dobra, jeszcze takie w dzień. No, to tutaj mamy ten look. O, teraz nam wyszedł taki efekt Tiny Planet. Jak widzimy, jak się zagina widnokrąg od fisheya. Wyostrzę to i po tej osi chcę iść. No i dobra.